Siema, tu ekipa Pawła. Zostawcie suba i łapę w górę. Jak wiecie, wczoraj wleciał najdłuższy film na moim kanale. Trwa długo właśnie, najdłuższy. Jeśli ktoś go jeszcze nie widział, niech zostawi łapkę w górę i subskrypcję. A, i nagrywam jeszcze krótkie filmy YouTube Shorts. Na YouTubie też się będą pojawiać. Przechodzimy do quizów.
Bloom, Stella czy Flora? Którą wróżkę najbardziej przypominasz? Wydawca, same quizy. Noty Remedy. Ama podkreślenie gama. Jedną godzinę temu edytowano. Bloom. To właśnie do Bloom jest ci najbliżej. Widać, że lubisz być w centrum uwagi, jesteś sympatyczna oraz wszystko byś zrobiła dla swoich bliskich. Podziel się wynikiem w komentarzu. Nie, kreatywna. Jeden tydzień temu. Bloom. Uwielbiałam ją najbardziej. C00 Kije, CH1 pseudonim.
Tak.
3 tygodnie temu. Bloom. To właśnie do Bloom jest ci najbliżej. Widać, że lubisz być w centrum uwagi, jesteś sympatyczna oraz wszystko byś zrobiła dla swoich bliskich. Podziel się wynikiem w komentarzu. Nie jestem pewna wyniku, lecz mi on nie przeszkadza. Ciekawy quiz mniej niż 33. Maria podkreślenie D podkreślenie Hedgehog. 3 tygodnie temu. Flora. Nawet lubię Florę, przez długi czas była moją ulubioną wróżką z Winx. I w sumie opis się zgadza, przypominam ją.
Moja ulubiona wróżka.
Fajny quiz. Iza Kisioskorupa. 3 tygodnie temu. Schu gwiazdka gwiazdka, a spadłaś? Ja i Stella, coś komuś się chyba popieiło.
Moja ulubiona wróżka to Bloom.
Noty Remedy. Autor. 1. Chować kulturę osobistą oraz
Lecimy z quizami. Właśnie przechodzimy. Drugą część quizów.
Sprawdź, jak dobrze znasz klub Winx. Wydawca, same quizy. Zobacz podobne quizy. Bajka Bloom Czarodziejki Flora Klub Winx Leila Magia Musa Serial Stella Tecna Test Winx Znajomość. 19 19.
Lecimy teraz z kolejnym quizikiem.
Jak dobrze znasz Club Winx? Wydawca Quizy. Przekonamy się? No to zaczynamy. Uśmiechnięta buźka. Lata 90. Wspaniałe stulecie. Violetta. Lata 80. Ogólna wiedza serialowa. Jak wytresować smoka. Którą czarodziejką Winx jesteś? Wydawca Quizy. Pamiętam, jak oglądałam tę kreskówkę jako dziecko. To, co mi zapadło w pamięć, to bardzo wyraziste, może nie czarodziejką Winx.
Jak podaje Wikipedia, Klub Winx.
Jak podaje mniej niż B więcej niż Wikipedii.
Teraz się słuchamy. Jak podaje Wikipedia, wszystko o klubie Winx.
Wynik z serwisu Wikipedia.
Właśnie taki film. A, czekajcie, muszę coś na chwilę sprawdzić. Drodzy widzowie. I dlatego zaraz będzie film kontynuowany. Zaraz to sprawdzimy.
Już. I teraz widzowie. Jak podaje Wikipedia, wszystko o klubie Winx.
Mam tu coś z serwisu Wikipedia.
Jak podaje Wikipedia, klub Winx.
Jak podaje mniej niż B więcej niż Wikipedia mniej niż B więcej niż Klub Winx, właściciel Winx Club, włoski serial animowany wyprodukowany. Jak podaje mniej niż B więcej niż Winx mniej niż B więcej niż Club Wiki, fandom. Bloom jest główną bohaterką serialu animowanego Klub Winx. Jest jedną z członkiń klubu Winx oraz jego liderką i założycielką. Wróżka strażniczka jej rodzinnej planety Domino.
Żeby mieć więcej informacji, pójdziemy na YouTube. Quizy o klubie Winx. Zaraz będziemy mieli pierwszy quiz. Te chyba będę bardziej głośno.
Close your eyes and open your heart. Believe. Winx Club, we are the magic sparkles of light. We are the Winx Club, we got the power. I feel the power of the
Quizy o klubie Winx, ocenianie ich.
Piosenki Winx Club.
Klub Winx na koncercie. Uwierz. Klub Winx, życie wśród gwiazd, jesteś szczęśliwa, zarażasz radością swą i wszyscy już cieszyć się chcą, bo piękno to w sobie ma. W powietrzu jest coś, co sprawia, że chciałabym powiedzieć światu, życie to wielka zabawa, poprawić tylko dobrze trzeba ją.
Gdzie to wielka zabawa. Jest tylko dobrze trzeba ją.
Ja dobrze wiem, jak
Gdy się czujesz
twe serce
ze mną jest bezpieczne.
dla ciebie
Ciebie tylko tutaj jestem.
i każdy twój zachowam sekret.
Twój zachowam sekret. Uśmiechnij się.
Uwierz, że
Życie to ze mną sam się stań.
pospaceruj wśród gwiazd, poczuj smak. Jak wspaniale jest być w centrum uwagi. Gdy gwiazdy masz blask, jesteś szczęśliwa, zarażasz radością
Są swoim.
i wszyscy już
Wszyscy życie chcą.
bo piękno to w sobie ma. Bawimy
Się dziś dziewczynami.
tak fajnie być trochę szaloną, tak dobrze jest
Trochę szaloną. Jest być niezależną.
i każdą chwilę umieć przeżyć. Promień
Słońca wpójdź do słońca
radośnie żyj.
i chwytaj chwilę. Wszystko to o tym marzyli już. Wydarzy się, gdy chcesz naprawdę.
Uwierz, że życie to bal na
Mój się stań. I się teraz to smak.
Jak wspaniale jest być w centrum uwagi. Gdy
Gdy masz tak, to jesteś szczęśliwa.
zarażasz radością swą. Uwierz, że jesteś gwiazdą, a życie Się to pal, na samym szczycie stań, pospaceruj wśród gwiazd, poczuj smak. Jak wspaniale jest być w centrum uwagi, gdy gwiazdy masz blask, jesteś szczęśliwa.
Centrum uwagi. Gdy masz szczęśliwa, z radością swą.
Zarażasz radością swą. Uwierz, że jesteś gwiazdą.
A, słuchajcie widzowie. Zbieram magazyny klubu Winx, brakuje mi nowych numerów. Niech się skończy ten koronawirus, żeby były magazyny klubu Winx najnowsze. I pozdrawiam Wings Blogger kanał. Pozdrowienia też, ja lubię też oglądać ten kanał. Sam jestem youtuberem, ale lubię oglądać kanały takie na YouTube. I ostatnia piosenka.
Oglądaj jogę bez reklam i ćwicz bez przerw. Wypróbuj bezpłatnie przez 2 miesiące.
Na ostatnia koniec piosenka.
Klub Winx na koncercie. Na wieki. Nie wiem już, co robić w pamiętniku. Pomóż mi.
No tak, i ty tylko wracają wspomnienia.
Samotna tak i tylko wracają wspomnienia, gdy byliśmy ty i ja. I dobrze tak było nam. Kochałam cię, to ty pierwszy całowałeś mnie. Co robić teraz wiem, muszę z prawdą zmierzyć się.
I pamiętajcie, że lecimy po 4000 wyświetleń. I po subskrypcji. Komentarze też się liczą, widzowie.
Dlaczego straciłam tę miłość? Dlaczego na to pozwoliłam? A z tobą piękny był każdy dzień. I jak królowa wtedy czułam się. Ty byłeś zawsze obok mnie. Na wieki będę już kochała cię. O, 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 istniałeś tylko ty. Choć byłeś wszystkim, o czym mogłam tylko śnić. Przy tobie dzisiaj już pewność mam. Dziewczyna lepsza musi być niż ja. O, ujrzałam cię i pierwszy raz zakochałam się. I zabiło serce mi.
Z tej miłości nie ma już nic. Dziś pragnę cię, byś tulił mnie i patrzył w oczy me. I żeby stąd zabrał mnie. Co robię już sama nie wiem. O, straciłam
Tę miłość, tego na to pozwoliłem.
dlaczego A z tobą
Bo piękny był każdy dzień.
i jak
Królowa wtedy czułam się, zawsze obok mnie.
ty byłeś zawsze Na wieki będę
Już kochała cię.
Istniałeś tylko choć byłeś
Tylko ty, wszystkim o czym mogłam tylko śnić.
Przy tobie
Dzisiaj już pewność mam.
Dziewczyna
Lepsza musi być niż ja.
O,
No, jest
tak ode mnie inna. Och, tak ode mnie inna. Przecież wiesz, chcę, byś był szczęśliwy. Byś szczęśliwy był. O, ona lepsza jest. Ona
Jeśli się dzisiejszy filmik Wam podobał, zostawcie suba i łapę w górę. I zobaczcie moje kolejne filmiki i zostawcie suba i łapę w górę. Widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie. Tu ekipa Pawła.